Witam Was serdecznie. Dzisiaj czas na trening brzucha. Każde ćwiczenie wykonuję w czasie trzydziestu sekund w czterech seriach. Zapraszam. Pierwsze ćwiczenie po przekątnej, w podporze, lęk, po przekątnej, kolano do łokcia. Hop. Możemy przyspieszyć. Hop, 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 hop. Pozycja deska. Trzymamy cały czas ciało w jednej linii. Ok. Wypad zgięcia. Wolno. Hop. Palce skierowane ku górze i wykonujemy w wolnym tempie. dziesięć sekund do końca. Ok. Kolejne ćwiczenie. Hop. Na jedną stronę ćwiczymy na skośny brzuch. Jeżeli ktoś nie może wytrzymać tej pozycji, stawiamy nogę i wykonujemy w ten sposób. Ale trudniejsza wersja, dwie nogi w górze. Odcinek lędźwiowy przyklejony. Hop. Ok, zmiana nogi. Uwaga. Start. Hop. Jeszcze chwila. Kto nie może, stawia nogę na ziemi. Hop. Przyklejony odcinek lędźwiowy do ziemi. Hop. Jeszcze chwila. Ok. Nogi łączymy, staramy się łączyć podeszwowo i pracujemy. Przyciągamy, dłonie dotykają palce. Hop. dziesięć sekund. Ok. Pozycja wyjściowa, kolana ugięte dziewięćdziesiąt stopni i wykonujemy ćwiczenie. Hop. Pod nogami. Może być klaśnięcie. Hop.
Jeszcze chwila. dziesięć sekund. Spięcie. Hop. Ok. Gotowi? Uwaga, boksowanie naprzemiennie. Teraz jedna, teraz druga. Hop. Pracują skośne mięśnie brzucha. Wydech. Wydech.
Stop.
Ok. Uwaga, kolejne ćwiczenie na dolnie, dolne partie mięśni. Wyprostowane nogi, obciągnięte palce i w ten sposób wykonujemy przez trzydzieści sekund. Hop. Opieramy się na łokciach. Jeszcze chwila. Ok. Uwaga, kolejne ćwiczenie. Plank w podporze. Wytrzymujemy trzydzieści sekund. Start. Kto może, próbujemy dłużej. Brzuch napięty, pośladki napięte. Ciało jest w jednej linii. Wzrok skierowany w dół. Jeszcze chwila. dziesięć sekund. Ok, stop.